Enix jest jednym z wiodących producentów grzejników dekoracyjnych i łazienkowych. Na rynku polskim i zagranicznym działamy od ponad 25 lat. Grzejniki marki Enix zaspokajają potrzeby osób szukających zarówno prostych rozwiązań, jak i również niebanalnych propozycji aranżacyjnych. Współpracujemy z projektantami form użytkowych, dzięki którym nasze produkty są bardzo dobrze oceniane przez konsumentów i wyróżniane w plebiscytach. Otrzymaliśmy liczne i prestiżowe nagrody. Stawiamy na innowacje i nowoczesne rozwiązania technologiczne. Dlatego wybraliśmy SAP Business One. Jest to idealne rozwiązanie dla firm, które chcą się rozwijać. Wybór firmy Altab jako partnera wdrożeniowego nie był przypadkowy. Zdecydowało o tym głównie kompetencje, doświadczenie oraz tak zwany wspólny język. Po prostu czuliśmy, że rozumieją nasze potrzeby i będą mogli nam pomóc.
SAP Business One wykorzystujemy w każdym obszarze działalności firmy, ale szczególny nacisk położyliśmy na usprawnienia procesów produkcyjnych. Mamy lepszy nadzór nad kosztami produkcyjnymi oraz realizacją zleceń od momentu planowania produkcji po kompletację i wysyłkę dostawy.
Usprawniliśmy również pracę magazynu, głównie dzięki wykorzystaniu kodów kreskowych i kolektorów danych. Każdy produkt na naszym magazynie opatrzony jest etykietą z kodem kreskowym i opisem towaru, dostosowanym do potrzeb konkretnego odbiorcy. Wykorzystanie SAP Business One w procesie obsługi klienta skróciło czas realizacji zleceń i znacznie poprawiło jakość obsługi naszych odbiorców. Bardzo praktycznym rozwiązaniem jest też kolejkowanie sprzedaży, pozwalające na sprawniejszą współpracę między działem sprzedaży a magazynem. Zwiększyliśmy udział w rynku, rozszerzając sieć partnerską oraz ilość obsługiwanych inwestycji. Polecamy SAP Business One i współpracę z firmą Altab. To sprawdzony wybór.